Christmas tree, oh Christmas tree.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na 19 Zdrapmas. 19 zawsze na Ukrainie był Mikołaj, no ale teraz już nie jest, ale sentymenty jakiś tam pozostał, więc jakoś tak to jest. I dzisiaj mamy takie oto zdrapki. Magia świąt, 3 świąteczne kalendarze. No i oczywiście zapraszam Was do konkursu, gdzie trzeba po prostu zapisywać wszystkie zdrapki, które w odcinku są, w odcinkach całego zdrapmasu. Zapisujemy, ile wydałam, ile wygrałam i w ostatnim odcinku trzeba będzie to napisać z poszczególnych krajów. No i wśród poprawnych odpowiedzi będzie losowanie nagrody. Więc mamy tak: Magia świąt 5 zł, krzyżówka 3, 2 słoniki, to będzie 10, 12 i mamy dwie ukraińskie zdrapki za 20 hrywien i czekoladkę za euro z Chorwacji. Już myślałam, że mam więcej zdrapek, ale nic. Chyba to na ostatni odcinek, ale tak czy siak mamy dwie zdrapki z Ukrainy, więc zapisujemy sobie 40 hrywien i tutaj zaczynamy od kalendarza jak zawsze. I 19, może będzie coś, ale nie ma. Jest kartka, tu skarpeta, ciuchcia, świeca, czapka, no jakieś te kalendarze średnie się trafiły i rękawica. Ok, z kalendarzem nie ma nic. Teraz sobie weźmiemy tą czekoladową. Piękna, piękna zdrapeczka. Tęsknię za czekoladkami z Polski, tak pudełko czekoladek. Była fajna zdrapka. Także taki symbol nasz, to będzie ten keks. I szukamy keksa. Lizak, bombonierka, kawa, jakaś tam coś i koniec. Więcej nie ma nic. No niestety nie ma tym razem wygranej. Ale zdrapeczka tak czy siak fajna. Teraz ukraińskie zdrapki. Szukamy trzy takie same kwoty. 100, 10, 1000, 40 i 100. No niestety nie ma. A tutaj dwa takie same symbole. Na razie nie ma. Nie ma. No, pusta. Zobaczymy, co tu.
Takie same szukamy. Nie. Niestety. Niestety. I niestety. No, pusto. Dobra, zabieramy się za polskie zdrapeczki. Pensja. 25, jedynka. Pensja. 14, 23, 18, ósemka i mamy jedynkę. A pod jedynkiem mamy 2 złote nam się zwróciło, także zapisujemy 2 złocisze. Nie jest źle. <laughs> Dobrze, teraz słonika szukamy. No i mamy słonika. Arbuz. Mamy drugiego słonika. No i super. I tutaj mamy 2 złote, a ponieważ mamy dwa słoniki, no to mamy 4 złote, więc super, zapisujemy 4 złote. Fajnie. To już mamy więcej. Teraz drugi słonik. Jabłuszko, kapelusz, gwiazdka i winogrono. No to już jest puste. Teraz magia świąt. Szukamy 17, 37, 24 i 57. 53, 42, 26, 35, 38, 22, 12, 28, 55 i 59. No niestety pustaczek. No i została nam zdrapeczka, krzyżóweczka. No i zaczynamy sobie drapać. Literka O, Holandia, Udo, koktajl, więcej nie ma. L, koktajl, Holandia, więcej, a jeszcze tutaj i tutaj alfa. Dobrze, i Louvre. Zobaczcie, tyle L, a ja nie widzę, no. No ale wiecie, jak to jest. E, jedno E, no jedno E. Dobrze, F, fax. Jeszcze gdzieś widziałam. Alfa. Dobrze. Kolejna literka jest A. I mamy, słuchajcie, pierwsze słowo alfa. Tutaj mama. Wszystkie tutaj A. No dobrze, zobaczymy. Literka U. Louvre, Ukrop, Turkus. Ok. Literka S. Ser. Tutaj mamy S. Tutaj mamy S. Turkus. No i więcej nie widzę. Dobrze, następna. Literka Z. Kicz. Kicz. I więcej nie ma. Literka E, Y. Tutaj mamy. Tutaj mamy. Ale nic więcej. Kolejna literka P. Tutaj mamy P.
I więcej nie widzę. Literka J. Tutaj mamy J. No i więcej nie widzę. Literka D. Tutaj mamy D. Udo. Mamy drugie słowo. No i o, tutaj jeszcze P. Ukrop. Czy jeszcze jest gdzieś D? Nie ma, ale mamy dwa słowa. Literka R. Tutaj mamy i mamy, kochani, zobaczcie, ser. Trzecie, czwarte słowo. Super. Jeszcze szukamy. Może jeszcze coś będzie. 4 słowa to już 6 zł jest. Dobrze. X. Mamy max. B. Literka B. Tutaj jeszcze A. Tutaj mamy B. No i więcej nie ma. Literka I. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Kicz. Tutaj mamy I. Dobrze. Jeszcze dwie literki, więc szansa jest na większą wygraną. Literka N. Tutaj mamy N, tutaj mamy N, tutaj mamy N. No i więcej nie ma. No i zobaczymy. Ostatnia literka jest literka K. I mamy, słuchajcie, wygraną ukrop. I tutaj mamy K i tutaj mamy K. Mamy faks, ukrop. To już będzie, czekajcie, ile słów. Żebym ja nie pomyliłam czegoś i się nie pospieszyłam, nie? To będzie tak. Ser, a raz dwa słowa, 3, 4, 5, 6. 6 słów, 20 zł. Czy dobrze? Jeszcze raz. Nie wiem, jakie są, wiecie, kontrolne, więc dla mnie to trudne jest. Ser, 2, 3, 4, 5 i 6. No dobrze. Patrzymy kontrolne. S i S. No wydaje mi się, że jest wszystko. A, R, R, A, S jest. Alfa, alf, alfa jest. Ukrop, U, K, R, O, P jest. Fax, fax jest. Udo, udo jest. No dobrze, no to słuchajcie, 20 zł plus 6, no to mamy 26 zł. Zapisujemy 26 zł. No to powiem wam, że Mikołaj się postarał, jakby nie było, co nie? Jeszcze taka piękna zdrapeczka mi się trafiła. Jeśli się pomyliłam, to dajcie znać, ale wydaje mi się, że nie. No bo nie ma więcej literek, C nie było, H nie było, M nie było, więc W też nie było. Także wydaje mi się, że więcej tutaj nie ma. No, ale cieszę się bardzo. 26 zł zapisujemy. Fajnie i wygrana, i zwrot, i więcej. Także bardzo się cieszę, jednak Mikołaj jest, magia jest super. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, papa, kochani.
Christmas tree, oh Christmas tree,
Ho, ho, ho! Merry Christmas!